Wojciech Szczęsny od początku 2025 roku pewnie zajmuje pozycję jedynki w bramce FC Barcelona, przejmując ją od Inakiego Peñi i skutecznie wykorzystując każdą kolejną szansę. Polak zaskarbił sobie zaufanie trenera Hansiego Flicka, a jego ostatnie występy, w tym popis umiejętności w starciu z Sewillą, wzbudziły uznanie zarówno w Hiszpanii, jak i w Polsce. W sprawie Szczęsnego głos zabrał m.in. były selekcjoner biało-czerwonych Adam Nawałka. Gdy Wojciech Szczęsny trafił do Barcelony, początkowo miał pełnić rolę zmiennika Inakiego Peñi. Kontuzja Marca Andre ter Stegena otworzyła jednak nowe możliwości, a z czasem hierarchia w bramce FC Barcelony uległa zmianie na korzyść Polaka. Dziś Szczęsny jest kluczowym elementem drużyny i raz za razem udowadnia, że zasługuje na miejsce w podstawowym składzie. Jego występ w meczu z Sewillą był tego kolejnym dowodem, popisywał się fenomenalnymi interwencjami, które nie umknęły uwadze ekspertów. Adam Nawałka, były selekcjoner reprezentacji Polski, w rozmowie z Mateuszem Skwierawskim z WP Sportowe Fakty podkreślił, jak ważną rolę w sukcesach Szczęsnego odgrywa jego doświadczenie. Inteligencja i bagaż doświadczeń Wojtka powodują, że z meczu na mecz będzie grał coraz lepiej. Wojtkowi początkowo brakowało rytmu meczowego, choć i tak bronił strzały w trudnych sytuacjach, ocenił Nawałka. Dodał też, że przejście do Barcelony było dla Szczęsnego dużym wyzwaniem, bo musiał dostosować się do innego stylu gry niż ten, do którego przywykł w Juventusie. Barcelona podjęła świetną decyzję, by zaangażować Wojtka, by ściągnąć go z emerytury. On przeżywa kapitalną przygodę. Powrót do piłki dodał mu wigoru, stwierdził były trener biało-czerwonych. 34-letni Szczęsny rozegrał dotychczas 9 spotkań w barwach Barcelony, zachowując czyste konto w 4 z nich. Obecny kontrakt Polaka obowiązuje do końca czerwca 2025 roku, ale w mediach coraz głośniej mówi się o jego przedłużeniu, co jest efektem rosnącego zaufania klubu do jego umiejętności. Kolejną szansę na występ Szczęsny będzie miał już 17 lutego, gdy FC Barcelona podejmie na Estadi Olímpic Rayo Vallecano, obecnie szósty zespół La Ligi. Drużyna z Madrytu ostatnio znajduje się w dobrej formie, odnosząc 3 kolejne zwycięstwa w lidze, co może uczynić to starcie wymagającym testem dla polskiego bramkarza. Czy Szczęsny po raz kolejny zachowa czyste konto i pomoże Barcelonie zdobyć kolejne punkty? Nie zapomnijcie zostawić lajka pod naszym wideo i śledźcie relacje na żywo z tego emocjonującego meczu.